Cześć kochani, nazywam się Gabrysia, jestem animatorką firmy Ence Pence i z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych mam dla Was dwie propozycje wykonania ozdóbki świątecznej. Pierwszą ozdóbką, pierwszą propozycją jest zrobienie kurki. <laughs> Kurka jest wykonana z łyżeczki, z wacików i kawałku kolorowego papieru. Jest to propozycja dla najmłodszych. Natomiast dla starszaków mam wykonanie kurczaczka albo zajączka z pomponików. Gotowi do działania? To zapraszam. Do przygotowania naszej kurki potrzebujemy kleju. W moim przypadku jest to Twister Glue, może, mogą też być inne kleje, łyżeczki plastikowej, płatków kosmetycznych, papieru kolorowego, w moim przypadku jest to kolor żółty i czerwony, ołówek, marker oraz nożyczki. Uwaga, zaczynamy. Zaczniemy od łyżeczki. Odwracamy ją do góry, o tak, i bierzemy pierwszy płatek kosmetyczny. Nakładamy na niego klej wzdłuż i przyklejamy łyżeczkę. Następnie płatek składamy na pół i na końcu nakładamy klej. Przykładamy na górnej części brzuszka. Tak samo robimy z kolejnym płatkiem. Składamy na pół, na koniuszek i naklejamy. Aby ubarwić naszą kurkę, robimy podwójne skrzydełka. Tak więc kolejne zaginamy, przyklejamy i przyklejamy. Chwilę trzeba przytrzymać, aby klej się wysuszył. O tak. I nasza kurka już jest prawie gotowa, no tylko brakuje jej jeszcze wielu elementów, czyli dzióbka, grzebyczka, no i jakiejś kokardki, żeby, żeby była choć trochę wesoła. Tak więc z czerwonego, z czerwonej kartki wycinamy grzebyk. Może to być w takiej postaci, jak ja już wycięłam wcześniej, albo taki, jak Wam się będzie podobał.
Wklejamy od wewnętrznej strony łyżeczki. Przytrzymujemy, żeby się przykleiło. Musimy chwileczkę przytrzymać. I następnie przyklejamy dziób. Ja dzióbek, wycinając trójkąt z papieru, jeszcze troszeczkę nakręciłam w ten sposób, żeby nasz dzióbek był trochę ciekawszy. I tak samo kleimy i przyklejamy na naszą buzię. Teraz za pomocą flamastra albo markera rysujemy oczka. Z żółtego, z żółtego papieru, tak jak tu macie <laughs> moje wycinanki, wycinamy kokardkę. Może być z innego koloru, może to być duża kokardka, może być mała. Ja zrobiłam taką. Przyklejamy. I proszę spojrzeć, nasza kurka już gotowa. Czekam na Wasze. Stawiajcie zdjęcia. Do stworzenia naszych zwierzątek potrzebujemy włóczkę. Jeżeli chcemy stworzyć kurczaka, to w tym przypadku oczywiście żółty kolor, szary jeżeli króliczek, no i biały jeżeli yy, owieczka. Ja mam tu tylko dwa przykłady, kurczaczek i królik. Następnie potrzebujemy klej na gorąco, szklankę, jedną mniejszą, drugą większą, w zależności jak, jak dużego zwierzaczka chcemy uzyskać. Kar- kolorowe kartki, w moim przypadku to czerwony, szary i biały, ołówek oraz nożyczki. Zapraszam, robimy zwierzaki. A więc zaczynamy naszą wspaniałą kurkę. Zaczniemy od tego, że wytniemy wszystkie niezbędne nam elementy. Na sam początek bierzemy papier, z którego wytniemy kółka. Odrysujemy je za pomocą szklanki. Duże koło oraz mniejsze na głowę. Ja już mam wycięte, żeby było szybciej, już Wam pokazuję. Oto one. Ale to nie wszystko. Zginamy kółko na pół O tak. Rysujemy na nim półkole i następnie wycinamy ten element. Dzięki temu w kółeczku zrobi nam się dziurka. I tu już mamy gotowy element do tego, aby zacząć obwlekanie włóczką. Bierzemy żółtą włóczkę, o tak, i nawlekamy kilka sznurków, aby warstw miało tak mniej więcej o cztery. Z takim oto przygotowanym sznurkiem przecinamy końcówki, zawiązujemy na obwodzie, o tak, odcinamy niepotrzebną końcówkę i uwaga, będziecie tak robić za każdym razem, jeżeli skończy Wam się sznurek, tak? I od zewnętrznej strony okręgu wkładamy przez środek i zawijamy. Zalecam, żeby tak, takie powtórzenie zrobić, a w momencie, aż okręg będzie zapełniony. Na samym końcu podnosimy skrawek zrobionej już obręczy i przez tą dziurkę przyciskamy końcówkę naszego, naszej włóczki. Następnie takie oto yy, kółeczko będziemy za pomocą nożyczek obcinać, tak? Czyli zaczynamy od momentu, od pewnego momentu tutaj, obcinamy do momentu, aż dojdziemy do naszej tekturowej, tekturowego kółeczka. I mamy gotowe. Obcięte jest dookoła i został nam brązowy papierek. Na tym nie koniec. Yy, zabieramy kawałek sznurka I obwijamy wokół brązowej obręczy i zawijamy na supełek. W ten sposób zawijamy nasze części do uzyskania naszego pomponika. Raz supełek, dwa, wystarczy. Obcinamy nasze końce. I teraz papier za pomocą nożyczków przecinamy, o tak, i ściągamy. W ten sposób zrobił nam się nasz pomponik. Gdzieniegdzie, jeżeli mamy jakieś wystające za dużo e, części, to wyciągamy. E, gdzieś, gdzie, no nie wiem, nasz pomponik trochę się e, zniekształcił, to wyrównamy. O, i oto jest nasz, nasza główka w tym przypadku. Tak samo robi się z większym kołem i robi się w ten sposób brzuszek, tak? Ja już mam zrobione, więc pokazuję Wam, jak to wygląda. Teraz nasze elementy kurczaka będziemy ze sobą sklejać. Zaczynamy od brzuszka i główki. Nanosimy klej. O tak. Uważajcie, żeby się nie oparzyć. I przyklejamy główkę do brzuszka. O tak. Następnie bierzemy nóżkę, kleimy do dołu. O tak. Jeżeli mamy już przyklejone nóżki, przyklejamy oczka. Ja mam, je mam już je gotowe, natomiast można zrobić samemu z białej i czarnej kartki. I ostatni element, czyli dzióbek. I to już wszystko. Oto nasze prace. Nasza kurka w wykonaniu najmłodszych i nasze zwierzaki w wykonaniu starszaków. A Wam jak poszło? Pochwalcie się Waszymi pracami. To na tyle koniec. Bardzo się cieszę, że mogłam spędzić z Wami czas. Buziaki! Pozdrawiam!